Przypomnę, że dzisiaj podpisujemy umowę na odcinek S1, 12-kilometrowy odcinek Bielsko-Biała, odcinek środkowy prowadzi realizacji, czyli projekt i budowa. Oba odcinki planowane są do udostępnienia kierowcom w 2023 roku. Ostatni odcinek z niemal 40-kilometrowej trasy prowadzącej aż do Mysłowic jest obecnie w postępowaniu przetargowym. Wartość umowy to 586,7 miliona złotych. Cała trasa S1 w Polsce od Pyrzowic aż do południowej granicy Polski w Zwardoniu będzie miała 135 km. Odcinki zarówno w okolicach Katowic na południe, w okolicach Podwarpia są w realizacji i w przetargu oraz ostatnio był podpisany też odcinek południowy po wejściu Zapraszam teraz do zdjęcia pamiątkowego.